Odkąd pan Robert Fiorek wtargnął brutalnie do pubu Playoff, normalnie nie funkcjonuje. Nie śpię, jestem na lekach uspokajających. Nie mam siły żyć.
Pani Maja Sikorska, urzędniczka gdańskiego sanepidu, swoim jednym podpisem zniszczyła nam praktycznie całe życie. Swoim podpisem uniemożliwiła nam dalszą pracę, dalsze funkcjonowanie. Zniszczyła po prostu nas. Dzięki niej w tej chwili nie mamy pieniędzy na opłacenie faktur, nie mamy pieniędzy na życie, nie mamy pieniędzy na utrzymanie. Jednym swoim bezwzględnym podpisem, chociaż nie miała ku temu żadnych podstaw.
Pani Halina Bona, wydając decyzję o zamknięciu lokalu, pozbawiła pracy zarówno mnie, jak i mojego partnera. Pozbawiła nas też źródła dochodu. W tym roku chcieliśmy założyć rodzinę. Chcieliśmy wziąć mieszkanie na kredyt. Niestety pani Halina zabrała nam te marzenia.
Pani Aleksandra Nafalska, pani prokurator swoją decyzją o zamknięciu mojej własności, klubu Wolność, pozbawiła mnie możliwości do zarobkowania. Pozbawiła mnie również pieniędzy na to, żebym dowiózł swoje dzieci do szkoły, czy żebym zapłacił za internet, aby mogły uczyć się zdalnie. Pozbawiła moją rodzinę środków, moje dzieci możliwości edukacji.
Pani Natalia ukarała mnie 10 tysiącami złotych za to, że chcę pracować, zarabiać i żyć. Zabrała te pieniądze nie tylko mi, ale także mojemu dziecku.
Pan Sylwester Zabłocki uniemożliwił mi wejście do mojego miejsca pracy. Przez brak możliwości zarobkowania jestem zmuszona żyć z pieniędzy, które odkładałam na mieszkanie. Nie wiem, jak będzie wyglądała moja przyszłość. Wiem na pewno, że pan Zabłocki zabrał mi marzenia.
Policja z panem Bojko na czele nachodzi mnie i zastrasza mnie i moich klientów. Jestem samotnie wychowującą matką. Mam na utrzymaniu syna. Zabrania mi się zarabiać. Policja niszczy wszystko, na co pracowałam tyle ciężkich lat. Niszczy mi rodzinę.